Piosenka nosi tytuł Bo ono. Człowiek, który ją za chwileczkę zaśpiewa dla Państwa, przeszedł w życiu bezmiar różnych przygód, bezmiar różnych problematycznych sytuacji, ale podniósł się, znalazł w pewnym momencie siłę do tego i na to, żeby dzięki muzyce, dzięki tekstom odnaleźć siebie na nowo i poczuć na nowo radość w sercu. I tego Państwu też życzę, żeby muzyka Wam towarzyszyła i żeby muzyka potrafiła w ciężkich momentach stawiać Państwa na nogi. Przywitajmy zwycięzcę drugiej edycji naszego festiwalu ogromnymi oklaskami. Przed Wami Janusz Waściński! Rock'n'rollowiec krwi i kości, drodzy Państwo, nie tylko śpiewać będzie, ale jak już widzicie, trzyma w ręku piękny instrument, na którym będzie również grać i zachęcił nas do tego, żeby właśnie bardziej na rockowe brzmienie tutaj w tej pięknej sali Radia Wrocław wybrzmiał ten początek naszej dzisiejszej gali z pieśnią Bo ono. Janusz Waściński, jeszcze raz wielkie brawa dla niego!
Witam Państwa serdecznie. Dokładnie tak jak kolega powiedział, bo ono.
Janusz Waściński, drodzy Państwo, jeszcze raz wielkie brawa, pokazuje, że PESEL nie gra roli tutaj, rock jest w nas, energia jest w nas.
Absolutnie. PESEL jest nieważny.
<laughs> Bardzo dziękujemy, Januszu. To byli zwycięzcy. Zwycięzcy poprzednich dwóch naszych edycji. Jak